Kolejną osobą, która przed kamerami przedstawi swój wybór Złotej Jedenastki GKS-u Katowice, będzie Rafał Kędzior. Witam Cię.
Witam, cześć.
No to żeby nie tracić czasu, <laughs> rozpoczynamy wybór 11 najlepszych. Przyszedłeś przygotowany do nas, więc chyba szybko nam to pójdzie.
Powiem Ci tak, powiedziałeś 11 najlepszych, ja tu sobie to tak chciałem poukładać, że wybieram 11, których kojarzę z boiska, pamiętam z boiska, dlatego od razu przepraszam te wszystkie gwiazdy, które grały w Gieksie wcześniej. Jak sobie sprawdziłem na pierwszym meczu, byłem w 91 roku. Wielu wspaniałych zawodników w minionych latach przed 91 rokiem reprezentowało barwy Gieksy, sporo tych sukcesów, ale no przepraszam, tak po prostu sobie wybrałem, że to jest może nie złota jedenastka, ale moja jedenastka Gieksy. No może będzie parę kontrowersyjnych wyborów, to zostawiam do oceny kibicom.
Bardzo często jest właśnie tak, że dokładnie osoba, która żyła w jakichś latach, sugeruje się tymi zawodnikami, których pamięta z boiska i pewnie również przy Twoim nazwisku też tak będzie.
No właśnie, gdyby Ronaldo grał w latach 50., 60., 50. jeszcze nie było GKS-u, 60., 70. w barwach GKS-u, trudno byłoby go pominąć przy takiej jedenastce, ale tak jak powiedziałem, traktuję to jako moją najlepszą jedenastkę. Nie wiem, czy najlepszą, może też jakieś tam sympatie indywidualne będą gdzieś tam decydowały przy tym wyborze, natomiast no, trzeba docenić, tak jak powiedziałem, tych wszystkich, którzy grali wcześniej, strzelić bramkę na Camp Nou Barcelonie, to już chyba moi poprzednicy tutaj mówili, pana Rotera trzeba oczywiście zawsze witać z wielkim szacunkiem, ale w mojej jedenastce od razu mogę zdradzić, się nie znajdzie.
Skoro jesteś już gotowy, to rozpoczynamy od pierwszej formacji, wybieramy bramkarza.
No tak, wielkiego dylematu nie miałem. Widzę, że jest Piotr Czaja, oczywiście przeszedłem do drugiej formacji, tak, czyli szybko znalazłem Janusza Jojkę, tak, to jest zawodnik, to też się wiąże z tym, że to były moje pierwsze lata, kiedy chodziłem na GKS i chyba te lata dzieciństwa takie najsilniej wspominamy, jeśli chodzi o swoich takich idoli, tak, o tych piłkarzy, zawodników, których wspominamy po latach. Janusz Jojko, charakterystyczna czupryna, charakterystyczny głos. Ja jak nie mogłem być na meczu GKS-u przy Bukowej, ja byłem u siebie na osiedlu, GKS grał, to też słyszałem, jak krzyczał moja! I to chyba dzisiaj mogą potwierdzić Łukasz Budziłek czy inni bramkarze GKS-u, którzy teraz pracują z trenerem, że naprawdę charyzmatyczna postać, obdarzona właśnie takimi warunkami głosowymi. To oczywiście tak pół żartem, pół serio chodzi o te umiejętności bramkarskie. No ja pamiętam te mecze z Arisem, wyjazdowego oczywiście nie, ale oglądałem powtórki, widziałem, jak strzelił gola, jak bronił bramki, fenomenalne interwencje i charakterystyczny srebrno-szary strój, który przez wiele sezonów przy Bukowej przyodziewał, więc tutaj nie miałem problemów. Janusz Jojko, oczywiście było wielu innych bramkarzy, jeden jest trenerem, jednym z trenerów reprezentacji Polski, trenerem bramkarzy Jarosław Tkocz, ale to już późniejsze lata. Tutaj nie było wątpliwości, Janusz Jojko.
Formacja obrony to trzy pola, które trzeba zapełnić i również ciężki wybór, bo tych nazwisk jest bardzo dużo.
No właśnie, dlatego szukam tych z moich lat.
Widziałem, że moi poprzednicy wybierali Jerzego Kapiasa, teraz tutaj się zatrzymałem, Krzysztof Maciejewski. Zastanawiałem się nad tą kandydaturą, bo to też właśnie zawodnik, którego go kojarzę z boiska i który był w wieku dwudziestu kilku lat, wyglądał, jakby miał 60, ale sporo właśnie tego zdrowia zostawiał na boisku. Zawsze pamiętam taki czerwony, zmęczony po tych meczach schodził boiska, fenomenalne uderzenie z dystansu, ale tutaj właśnie się zastanawiałem, natomiast nie wybrałem tego zawodnika. Marek Świerczewski i jego właśnie sobie wybieram do tej jedenastki. Tylko trzech obrońców. On przecież przez wiele sezonów występował też w liniach ofensywnych, ale jeżeli ktoś gra przy Bukowej, ma ksywę generał, środkowy obrońca z dziesiątką to też nie jest zbyt częste, no więc no takie moje skojarzenia, że Marek Świerczewski zasłużył na to, aby znaleźć się w tej jedenastce. Szybko szukam następnego nazwiska. Myślałem o Piotrze Piekarczyku, to miałem, można powiedzieć, trudny orzech do zgryzienia. <laughs> Natomiast no też nie pamiętam z boiska, pamiętam jako trenera właśnie z tych lat, kiedy były te sukcesy w europejskich pucharach. Dlatego gdybyśmy wybierali trenera, to pewnie bym kliknął, a tak szukam dalej. I Roman Szewczyk. No właśnie, jego z boiska pamiętam słabo, natomiast pamiętam, że w eliminacjach Mistrzostw Świata 94 roku, które były w Stanach Zjednoczonych, Polska nie awansowała, ale on był kapitanem tamtej reprezentacji, więc jego pamiętam może nie tyle z Bukowej, co z tamtej reprezentacji. Dzięki niemu wiem, jak powinno się wymawiać nazwę Sochaux, chociaż pisze się to zupełnie inaczej, no bo w tym klubie przecież występował, kiedy odszedł z Gieksy. No i na szczęście jest YouTube i polecam wszystkim kibicom Gieksy, żeby wpisali sobie GKS Hutnik, 92 rok. Bramki po prostu fenomenalne z dystansu. Najpierw 40 metr uderzenie nie do obrony, chwilę potem 50 metr, więc prawie połowa boiska, równie mocny albo i mocniejszy strzał, piłka odbiła się od poprzeczki, wpadła do bramki. No na mnie ogromne to wrażenie zrobiło stratosferyczna siła tych uderzeń, więc dlatego Roman Szewczyk.
No i trzeci zawodnik, bo jak na razie to różni. Rozmawialiśmy z Leszkiem Błażyńskim, rozmawialiśmy z Pawłem Czado. Widać na razie masz oryginalne wybory.
Nie wiem, czy oryginalne, też nad Mirosławem Sztaucnerem się zastanawiałem, ale Kazimierz Węgrzyn, to znowu są te lata, które właśnie pamiętam z gry w Europie. Ja wiem, że to do wielu ludzi o imieniu Kazimierz się taką historię dopowiada, że kibice śpiewali Węgrzyn Kazimierz, nie dotknij kaska, bo zginiesz. Nie wiem, czy to miało miejsce na Bukowej, natomiast ja też pamiętam taką charyzmę twardego człowieka. Może już wtedy te wiaderka witamin, o których teraz wspomina podczas transmisji, spożywał. No i ja tego zawodnika właśnie pamiętam z boiska jako nieustępliwego, wielkiego, takiego mocno zbudowanego człowieka i też kiedy gdzieś trenowałem w zespołach juniorskich, to miałem pierwszy autograf od Kazimierza Węgrzyna. Wielkie, wielkie przeżycie.
Ale nigdy obrońcą nie zostałeś.
No nie, nawet piłkarzem nie zostałem, nawet zawodnikiem nie zostałem.
Także Marek Świerczewski, Roman Szewczyk, Kazimierz Węgrzyn to linia obrony. No i teraz pomoc.
I tutaj jeszcze, jeśli mogę powiedzieć, no nie sugerujmy się tym ustawieniem, tak? Trzech obrońców, lewa, prawa, środek, to jest tutaj zupełnie przypadkowe.
Teraz zaczynamy linię pomocy. Tu też nie będziemy się sugerować lewa, prawa, środek.
Oczywiście Artur Andruszczak widzę tutaj na pierwszy ogień. Andrut w Katowicach do dziś się dobrze kojarzy. Wszystkim młodym ludziom, nie tylko młodym, ale ja szukam. No właśnie, zastanawiałem się też tutaj nazwisko Adama Bały nad tym zawodnikiem. Grzegorz Borawski to był taki dla mnie też jeden z trudniejszych wyborów, bo pamiętam jego strzał na bramkę Benfiki, po którym to strzale dobił piłkę Adam Kucz. I jakoś też mi się kojarzył ten zawodnik zawsze jako taki żelazny piłkarz GKS-u Katowice, może nie na pierwszych stronach gazet, ale zawsze w tych latach, początku lat 90. w tej GKS-ie był, ale nie wybrałem Grzegorza Borawskiego. Dariusz Grzesik, no to też jest taka postać, nad którą się zastanawiałem. I Adam Kucz, no widzę Adama Kucza, już chciałem kliknąć wybierz i już nawet sobie w pierwszej takiej mojej jedenastce kliknąłem na Adama Kucza, troszkę kontrowersji z tego końcowego fragmentu pobytu w Katowicach, ale to muszę powiedzieć z całą pewnością to był mój pierwszy idol taki, jeśli chodzi o Gieksę. Niski, też byłem zawsze niższy w tych moich kategoriach <laughs> wiekowych, więc wybór automatyczny, człowiek, który pamiętam, jeździł Renault Megane Coupé po Katowicach, wtedy to była wielka rzecz, każdy chciał być jak Adam Kucz, no przecież właśnie ta bramka z Benficą, no i na tym skrzydełku biegał, ale też jego nie ma w tej jedenastce. No musi być u mnie Adam Ledwoń, tak? Reprezentant Polski, no i człowiek o wielkim charakterze, chyba tutaj nic nie trzeba więcej komentować. Mało tego, wielokrotnie powtarzał, że chciałby do GKS-u wrócić na koniec kariery. Nie udało się, wiemy dlaczego tak wyszło, ale kilka tygodni chyba przed tym takim smutnym wydarzeniem jeszcze był na meczu w Katowicach. Pamiętam, jeszcze wtedy nie pracowałem w Orange Sport w innej stacji i miałem okazję porozmawiać z nim chwilę i zapewniał, że chciałby wrócić na Bukową. Na Bukową nie wrócił, ale te powroty na Bukową też były dla mnie jakby ważnym kryterium przy wyborze jedenastki. Szukamy dalej pomocników. Widzę, że tutaj trzeba wrócić do tych pierwszych wyborów. Adam Ledwoń, Andrzej Lesiak. Wiele osób wybierało Janusza Nawrockiego. Ja jednak przewijam dalej. Piotr Świerczewski wybieram. No cóż, późniejsza kariera w klubach zagranicznych, a wypłynął przecież w GKS-ie Katowice, jest na najnowszym kalendarzu, także też kibice ci młodsi mogą sobie przypomnieć tę sylwetkę, chociaż Piotr Świerczewski nie daje o sobie zapomnieć nie tylko fanom sportu, ale myślę, że wszystkim interesującym się takim życiem publicznym w Polsce. A człowiek, który przecież w barwach, kiedy był piłkarzem GKS-u, zdobył na Igrzyskach Olimpijskich w Barcelonie srebrny medal, no więc reprezentował GKS, zdobył medal olimpijski. Myślę, że też za to, no też zawsze taki uśmiechnięty, mający wiele do powiedzenia. Fajna postać, naprawdę fajna postać.
Adam Ledwoń, Piotr Świerczewski, jeszcze dwóch zawodników. Tak słuchając ciebie mam wrażenie, że najchętniej to byś wszystkich tych 50 tutaj do tej jedenastki upchał.
Nie, no wybrałem sobie takie kryterium, że muszę chociaż troszkę pamiętać z boiska, więc dlatego, no tak, no każdego, Mirosław Widuch, właśnie klikam wybierz, bo Tak jak już rozmawialiśmy chyba w wyborze waszych poprzednich gości, to nie było Mirosława Widucha. No ja oczywiście wybieram Mirosława Widucha. Jedna bramka tylko w barwach Gieksy, ale wypomniana kiedyś podczas gali Złote Buki przez właśnie Piotra Świerczewskiego. Dostał taki mały prezent, <laughs> może nie do końca piłkarski, ale tak chcieli uhonorować Mirosława Widucha za tego jednego gola w meczu chyba z Górnikiem Zabrze. No oczywiście to jest taki człowiek, który typowy defensywny pomocnik, jak to się mówi, tak, że jak po latach ktoś wybiera jedenastkę, to się zastanawia, co to za człowiek, a to był człowiek taki w tej drużynie od czarnej roboty, kółeczka na środku boiska, już nie chcę mówić, że tak jak wielokrotnie się mówi, jak gaz, tak, niewidoczny, a paraliżujący przeciwnika, ale taki właśnie Mirosław Widuch był, poza tym skromny zawodnik, zawsze gotowy do tego, aby łatać dziury po tych innych zawodnikach, którzy gdzieś tam się zapędzili do przodu, także Mirosław Widuch jak najbardziej ma miejsce w mojej jedenastce.
A propos Widucha, to nie masz wrażenia, że gdyby strzelił może, nie wiem, 10-12 bramek, to by tego nikt nie pamiętał, ile tak naprawdę strzelił, ale że strzelił tylko jedną, to każdy już pamięta.
No tak to jest, czasami właśnie takie, no, ktoś się czymś wyróżni. A jeszcze o Ledwoniu chciałem powiedzieć, przecież miał kiedyś fryzurę, miał wycięte GKS Katowice. Oczywiście tam też, tak jak powiedziałem, są, nikt nie jest tylko czarny, tylko biały, tak? I wiele takich postaci na pewno w tej jedenastce będzie. Ja nie chciałbym się na tym skupiać, no bo to, tak jak powiedziałem, te moje odczucia, które pewnie kiedyś były bardziej emocjonalne i dlatego sięgam do tamtych lat. I Sławomir Wojciechowski. Wiem, może byli lepsi w GKS-ie Katowice, ale ten zawodnik, no ja też pamiętam te strzały z rzutów wolnych, z rzutów rożnych. No i Bayern Monachium, tak? Teraz wszyscy się emocjonują, że oczywiście Robert Lewandowski jako gwiazda przechodzi do Bayernu Monachium, a przecież Sławomir Wojciechowski nawet zdobył jedną bramkę w Bundeslidze i też w Bayernie Monachium grał, no ale tu przy Bukowej to chyba nikomu nie trzeba przypominać, jakie bramki z rzutów wolnych, z rzutów rożnych, no i cóż, no może nie jest ikoną GKS-u Katowice, ale na pewno piłkarzem, który piłkarsko w mojej ocenie zasługuje na to, aby się w tej jedenastce znaleźć.
Czas więc na atak. Chyba najciekawsza formacja dla ciebie, bo ci zawodnicy, którzy najlepiej grali dla GKS-u, to ich najmniej pamiętasz, bo to jednak były czasy troszkę przed twoim tutaj jakby byciem na Bukowej już osobiście.
Szukam Michała Zielińskiego, jest? Nie ma. Grzegorz Pawłuszek też nie ma. Nie, no żartuję oczywiście. Tak, no i tutaj większość wybiera Kubisztal, Furtok, Koniarek, tak? No nie mogę nie wybrać, no mam takie szczęście, że Koniarek wrócił do Gieksy, że Furtok wrócił do Gieksy, także tych dwóch zawodników od razu powiem, wybieram. Jan Furtok to ja pamiętam właśnie ten powrót, bodajże 95 rok, jeśli się nie mylę, do GKS-u, czyli tego złotego okresu końcówki lat 80., połowy lat 80., no nie mam prawa pamiętać. Natomiast No, jeżeli ja tego zawodnika też oglądałem gdzieś, nie wiem, na DSF-ie czy Sadańc, jak w barwach Eintrachtu rywalizował z Juventusem Turyn, byłem dumny, że to człowiek Gieksy, że to człowiek z Katowic, no to później jak wrócił do tego GKS-u, wielka osoba, wielka ikona tego klubu, no więc od razu klikam Jan Furtok, tylko znajdę, jest. No tutaj chyba nie trzeba żadnych zbędnych tłumaczeń do tej kandydatury. I od razu drugi napastnik, no właśnie, o akurat się tak nam ułożyło, że środkowy, to niech będzie środkowy wysoki Marian Janoszka, tak, Ecik z Radzionkowa. Późno trafił do Gieksy, no ale załapał się na te kilka ciekawych spotkań. Anegdotki, tak, krążące takie co to mum ino jo i Pele, jak on to kiedyś powiedział, bramki strzelane głową. Też sobie właśnie jeszcze poszukałem takich dzisiaj meczów z lat właśnie 90., co naprawdę uderzenie głową, niektórzy nie mają takiego uderzenia z woleja, jak Marian Janoszka potrafił przyłożyć głowę. No i co, zaczepił na boisku Zinedina Zidana też, powiedział mu parę słów po śląsku. No fajna postać, skromny człowiek, a niezły piłkarz, kto wie co by było, gdyby trafił do Gieksy wcześniej. No i na drugim, że tak powiem, skrzydle w ataku Marek Koniarek. Też oczywiście wiedziałem, że jest z GKS-u, ale pierwszy raz na Bukowej go zobaczyłem w barwach Widzewa. I jeszcze pamiętam taki mecz przegrany 1-4 z Widzewem i Koniarek wtedy strzelił gola. Głupio było, bo taka porażka wysoka Gieksy przy Bukowej, ale no jak strzelił Koniarek, to tak się troszkę milej mimo wszystko zrobiło. Na szczęście, tak jak Furtok wrócił jeszcze do Gieksy na koniec, chyba 3 bramki w przedostatnim sezonie w barwach GKS-u, no więc mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że widziałem na boisku, także mogę wybrać tego zawodnika. No i taka moja jedenastka.
Twoja jedenastka: Janusz Jojko w bramce, w obronie Marek Świerczewski, Roman Szewczyk, Kazimierz Węgrzyn. Pomoc to Adam Ledwoń, Piotr Świerczewski, Mirosław Widuch, Sławomir Wojciechowski. No i atak Jan Furtok, Marian Janoszka i Marek Koniarek. To zatwierdzamy, tak?
Zatwierdzamy, zdecydowanie.
W takim razie zatwierdzamy. No i dziękuję Ci, Rafał, za to, że przybliżyłeś Twoją złotą jedenastkę kibicom GKS-u Katowice.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że na stulecie trafi ktoś z tej obecnej jedenastki, która wywalczy awans, a potem w Ekstraklasie też będzie zdobywała bramki i cieszyła oczy kibiców.
Raz jeszcze dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.